Misie, kończycie zerówkę. Już za kilka tygodni pójdziecie do szkoły. Posłuchajcie więc, co na wasz temat mają do powiedzenia wasi młodsi koledzy z przedszkola Miś i Przyjaciele. Jak nazywa się najstarsza grupa w przedszkolu?
Sie. Misie.
Misie, tak. Czy wiesz, kim są starszaki?
Tak.
Kim?
Mają misie. Misie, tygryski, pingwinki.
A najstarsze dzieci w przedszkolu to która grupa?
Misie.
Czy wiecie, kim są starszaki?
Tak.
Kim?
Starszakami.
Czyli mają dużo lat czy mało?
Dużo.
Jak myślicie, ile lat mają starszaki?
7. 7.
Nazywa się najstarsza grupa w naszym przedszkolu?
Dzieci misi.
W co lubicie bawić się ze starszakami?
Belka i pianie. Piłkę nożną. Auta, wyścigi, no i inne rzeczy. Lego Ninjago.
I jeszcze w coś?
Dwerka. Chowanego. Wyścig.
Wyścigi się bawisz ze starszakami? Kto wygrywa te wyścigi?
Ja.
Jak wyglądają starszaki? Jak oni się zachowują?
Dobrze.
A jak wyglądają?
Wysocy. Ostatni.
Są wysocy i mogą bawić się z nami i mogą biegać.
I wspinać.
I wspinać. Są grzeczni. Umieją się wspinać.
Czego uczą się dzieci w zerówce, w starszakach?
Ja się nauczyłam rysować.
A myślisz, że starszaki potrafią rysować?
Tak.
A uczą się pisać?
Tak.
A czytać też się uczą, jak myślicie? Oni pójdą do szkoły, uczą się czytać czy nie? Chyba tak.
No, czytać. Czytać. Literki. Zadanie.
A jakie zadania rozwiązują? Trudne czy łatwe?
Trudne.
Przygotowują się do czego? Gdzie pójdą po wakacjach?
Do szkoły. Pisać, czytać. Dobrze się uczcie, my się w szkole. Fajnych wycieczek. Fajnych wycieczek. Szybkich samochodów. Fajnych kolegów. Fajnych piątek. Drugi wakacje. Krótkie lekcje. Ciekawych przygód. Dużo zabawy. Fajnych kolegów. Dobry ocen. Dobrej zabawy.
Kochane dzieciaki, przyjaciele misia.
W dniu tak szczególnym, jakim jest zakończenie przedszkola, życzymy Wam
Wielu sukcesów w nowej szkole, abyście potrafili cieszyć się małymi rzeczami i robili zawsze to, co Was uszczęśliwia.
Prawdziwych i serdecznych przyjaciół. Żyjcie tak, abyście nigdy niczego nie żałowali.
Dobrych ocen i radości z każdego dnia.
Ogromnej wyobraźni, dużo siły i wytrwałości.
Lekkiego plecaka i chętnego do pomocy kolegi w ławce.
A dodatkowo życzymy Wam
Krótkich lekcji.
Dużo uśmiechu.
Dużo zabawy.
Niezapomnianych wrażeń.
Dobrych nauczycieli.
Dużo wolnego czasu.
Ciekawych wycieczek.
Smacznych obiadków.
To był fajny czas. Nigdy o Was nie zapomnimy.
Na zawsze pozostaniecie w naszej pamięci jako przyjaciele misia.